Witajcie, spotykamy się na kolejnym naszym odcinku A B C z mapą. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o historii.
Historia biegu na orientację zaczyna się pod koniec dziewiętnastego wieku w Szwecji. Można powiedzieć, że nasza historia rozpoczęła się w Szwedzkiej Akademii Wojskowej Karlberg, gdzie pierwotnie były to zajęcia dla żołnierzy, a później dyscyplina wyszła z koszar i zyskała sporą sympatię wśród cywilów. Pierwsze, otwarte dla publiczności cywilne zawody biegu na orientację odbyły się w Norwegii w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Już od samego początku miejsca, gdzie rozgrywane były zawody, wybierano po części ze względu na ich piękno, naturalne <clears throat> lub sztuczne. Podczas pierwszych publicznych zawodów na orientacji w Szwecji w tysiąc dziewięćset pierwszym roku punkty kontrolne były zlokalizowane przy dwóch zabytkowych kościołach Spanga Kyrka i Bromma Kyrka. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ro-, dwudziestym ósmym roku, gdy Tillander, szwedzki bezrobotny lutnik i zapalony uczestnik biegu na orientację, wynalazł nowy styl kompasu, sport ten zyskał popularność. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku uczestniczyło w nim ponad ćwierć miliona Szwedów, a bieg na orientację rozprzestrzenił się na Finlandię, Szwajcarię, Związek Radziecki i Węgry. Po drugiej wojnie światowej biegać na orientację rozpoczęli także mieszkańcy Europy, Azji, Ameryki Północnej i Oceanii. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku organizacje biegowe na orientację reprezentujące dziesięć krajów europejskich założyły Międzynarodową Federację na Orientację, do której w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku przystąpiła Polska. Trzy lata później Polska zadebiutowała na Mistrzostwach Świata, które były rozgrywane w N R D. W Polsce początkowo organizacją wiodącą w tej dyscyplinie oraz popularyzującą ją były, było Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze. Z czasem funkcje te pełniły Zrzeszenie Sportowe Spółdzielczości Pracy Start oraz Centralna Komisja Imprez na Orientację, a później Centralna Komisja Biegu na Orientację przy Polskim Związku Lekkiej Atletyki. dziewiątego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Gdyni powołano do życia Polski Związek Biegu na Orientację, a w dwa tysiące szóstym roku nastąpiła zmiana nazwy związku na Polski Związek Orientacji Sportowej. Nazwa została zmieniona ze względu na wzrost znaczenia orientacji rowerowej i narciarskiej.
Obecnie w Polsce mamy około tysiąc pięćset zawodników licencjonowanych zrzeszonych w klubach sportowych w całej Polsce. Co roku Polska reprezentowana jest przez kadrę narodową na Mistrzostwach Świata Seniorów, Mistrzostwach Świata Juniorów, a także na Mistrzostwach Europy Seniorów i Mistrzostwach Europy Juniorów. Najbardziej utytułowani reprezentanci kadry to Anna Kamińska, mistrzyni świata seniorów w rowerowej jeździe na orientację z dwa tysiące dziesiątego roku. Janusz Pożycz, mistrz świata juniorów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Barbara Bączek, mistrzyni świata juniorów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Robert Banach, mistrz świata juniorów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Karolina Richard, mistrzyni Europy juniorów z dwa tysiące drugiego roku. Iwona Wicha, mistrzyni Europy juniorów z dwa tysiące trzeciego roku. Monika Gajda, mistrzyni Europy juniorów z dwa tysiące siódmego roku. Piotr Parfianowicz, mistrz Europy juniorów z roku dwa tysiące dziesiątego, jedenastego i trzynastego. Sztafeta w składzie Piotr Parfianowicz, Rafał Podziński i Michał Olejnik zdobyła Mistrzostwo Świata Juniorów w dwa tysiące jedenastym roku. Natomiast sztafeta w składzie Radosław Piotrowski, Łukasz Wiśniewski i Krzysztof Rzeńca zdobyła Mistrzostwo Europy Juniorów w dwa tysiące dwunastym roku. Angelika Maciejewska, dwukrotna mistrzyni Europy z dwa tysiące dwunastego roku. Weronika Cych, mistrzyni Europy z dwa tysiące czternastego roku. No i nasza, y, nasz ostatni sukces z roku dwa tysiące dziewiętnastego roku, złoty medal na Mistrzostwach Europy Stanisława Kurzypa.
To na dzisiaj tyle. Pa!